Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj znowu jestem sama, a dzisiaj będziemy robić sobie challenge. Tutaj mam wodę i i pół twarzy zrobię zwykłymi kosmetykami, takimi jak cienie, podkład, pudru niestety nie mam. A drugą część takimi zwykłymi kredkami, mam tutaj wodę zwykłą. A, i nawet mam krem, bo czasami się e, najlepiej, bo pod makijaż e, ja kładę krem, żeby no, ta skóra łatwiej schodzi, żeby łatwiej schodził ten e, makijaż, ale pomyślałam sobie, że jednak na, jeżeli nałożę Nivea, a później będę kredkami chciała, to nie wiem, czy dokładnie wyjdzie, więc po prostu dzisiaj nie nałożę sobie. A może najpierw się zapoznamy z moją kosmetyczką. Mam cienie, tam takie, wiecie, cienie jakieś. Mam tusz do rzęs. Mam w ogóle takie dwie gąbeczki, nie zwracajcie uwagi. Więc mm, zaczynamy i malujemy się. Ok, więc najpierw zaczynam od nałożenia podkładu. Czasem będę też, wiecie, ym, zatrzymywać tak, żebyście, albo przelatywać, gdy już nałożę, żebyście się nie nudzili. Na pół twarzy muszę, więc muszę sobie tak oddzielić. Podkład jest chyba dobry. Kupowaliśmy go w tamtym roku z Oliwką. Ale mniejsza z tym, mam nadzieję, że wyjdzie. O matko. To jest najgorsza część w tym. Nienawidzę nakładać sobie podkładu, bo albo założę za, za mało, albo nałożę go za dużo. Ale w ogóle on jest taki, że jakby przyciemnia moją skórę, bo on jest ciemniejszy, bo nie mieliśmy pieniędzy na inny. I tak. Nie no, w sumie to mieliśmy, tylko nie było innych kolorów. Ale myślę, że w tym świetle, o widzicie, tak jak to, znów to widać, że jest tam i nawet ładnie to wychodzi. Dobra, teraz rozklepka. Jeżeli macie jakieś inne challenge z malowaniem, to możecie e, napisać mi w komentarzach. Okej, myślę, że połowa już prawie jest gotowa. A nie, to już nie, a nie, to jeszcze nie nakładałam, więc tu, tu. Dobra, no to lecimy dalej. Teraz yy, była, teraz puder. Nie mam pudru, a mokrą raczej nie, więc teraz rozjaśniacz, znaczy ja mam bardziej taki do rzęs to jest, bo to jest taki do rzęs, ale to wzięłam jako rozjaśniacz. Jeden to jest Fioletowy, a drugi taki różowo-biały. No i on bardzo ładnie widać na rzęsach, ale można też zrobić nim chyba konturowanie. Chociaż ja zawsze, ta, je, czasa, zawsze, jeżeli nie mam pudru, biorę mój najjaśniejszy ten, ym, paletę i po prostu wkle-, wklepuję w jakieś miejsca, gdzie chcę je zakryć. Biorę mój rozświetlacz, tam jak to się nazywa, bo nie mam dokładnie, ale może w te wakacje, jak się spotkam z Oliwką, może kupimy takie rzeczy jak bronzer, rozświetlacz i inne tam rzeczy specjalne, kosmetyki, takie dużo, y, kosmetyków, więc, więc jeżeli chcecie, to dajcie łapkę w górę. A więc zaczynamy. Biorę i... Nie wiem, czy się bronzer kładzie. Dobra! Ja i tak tutaj zawsze biorę, bo on fajnie mi rozświetla brzegi, a ja bardzo lubię. Ja po prostu robię dziwny makijaż. Bo tutaj powinien być bronzer. Ale ja lubię tutaj rozświetlacz kłaść. Muszę go strasznie dużo włożyć. <laughs> Jest takie dziwne. Tego tak mocno nie widać, ale podkreśla trochę. Okej. Nałożyłam go tutaj na nosek, na bródkę i tutaj myślę, że świeci się. Bo tego widać w tym świetle akurat. Okej. Więc dalej to będzie chyba... To chyba będą cienie i te. No i to, no to nakładam cienie. Mam jeszcze taką niebieską, ale to tam nie pasuje mi niebieska. A więc zaczynamy. Najpierw łączę ten cień i, i jadę nim od góry, znaczy tutaj jadę nim od góry. Później jadę tym, no i później ten najjaśniejszy, a całość na samym dole przykrywam tymi cieniami. Więc teraz nakładam to, ten, nakładam mój kończący się eyeliner, tam jak to się nazywa, tusz do rzęs, no tusz do rzęs. Oczywiste. W ogóle nigdy, nigdy nienawidzę nakładać sobie tuszu do rzęs. Coś takiego.
Okej, już wróciłam, o matko. Już się rozgrzała mi, mam nadzieję, kredka, więc zaczynamy. Yy, najpierw oczywiście podkładzik, więc biorę, no ja nie wiem, czy to zadziała. Taką kredeczkę i maluję. Przepięknie. F. Bo ja zapomniałam o tej brwi, bo właśnie tak sobie pomyślałam, że ja nie mam jednak tego, więc sobie nie zrobię, a na koniec sobie, a na koniec jednak nie zrobiłam w ogóle. O matko, co to wygląda? Co to, ale krzywa. Zawsze jak mi coś nie wchodzi mm, z kredką, na przykład ta brew, to zawsze sobie namaczam w wodzie i ona później wszystkie włoski się biorą. To jakoś zielono wyszło. Hmm, bardzo. Okej, dobra. Prawie wszystko się starło. Ale coś tam zostało. Widać to przynajmniej. Lecimy dalej z kolejnym krokiem, bo nie, bo nie mogę powiedzieć kosmetykiem. Rozświetlacz mogę dać taki siwawy, bo to był bardziej taki siwy. Do wody. Czy, czerwo, czarny oczywiście, okej. Jak tutaj już się zamoczył. Wrócę do Was, jak się zamoczy całkowicie. Okej, poczekam chwilę, już się zamoczył. I nakładam. No widać, no teraz to widać trochę. Teraz to już muszę gąbeczką, mam nadzieję, że nic się nie zaryje. A, tam, wszystko zakryje. Ta gąbeczka wszystko wsiąkła. Okej, no to zadziała. W ogóle to, to roztarłam palcem. Okej, więc mm, wyglądam jak brodę bym miała, ale co się nie robi dla, dla YouTube'a. <laughs> Więc lecimy dalej. Już nawet przestała mi trochę przeszkadzać ta rzęsa, ale i tak wygląda w niej nie za fajnie. Lecimy z różem! A nie, tutaj nie mogę, kurde, ale fajnie to wygląda. Co to? To wygląda jak krew. Czy wy to widzicie? To wygląda, jakby się poraniała. Mam nadzieję, że jak to rozetrę, to nie będzie tego widać, bo ja nie chcę być taka. Dobra, a, a. Co to? Okej. Co teraz? Bronzerek. W ogóle, w ogóle nie wiem, czy ja to dobrze robię, bo Hmm. Nigdy nie robiłam całego makijażu kredką. Biorę tą samą co do różu i maluję nią usta. Zmieniam na mniejszy tryb, żeby cały mnie widzieli. I usteczka. O nie, ale ten mocny jest. A dzisiaj tylko ten się maluje. Aha, ale się namoczył. Wygląda to nawet ładnie, ale w rzeczywistości wygląda to normalnie jak zwykła szminka, a nie kredka, a więc to dobrze. A, a nie, no i wyjechała. Było za idealnie. To jest normalnie jak szminka. Piękna. Piękna jest ta kredka, ona jest malinowa. A więc do kolejnego napiszcie, czy ten się Wam podoba, bo pewnie się śmiejecie teraz. Pa!